Audycja została wyemitowana w Radiu Warszawa 106,2 FM.
Warszawa pamięta.
Pasta. Budynek ikona. Budynek symbol. Ikona Warszawy, a symbol? Symbole są zmienne, podatne na modelowanie przez dyskurs historii i polityki. Na początku XX wieku była symbolem nowoczesności. Widok z Pasty przy ulicy Zielnej był dookolny i rozległy, po horyzont. Każdy, kto stawał tam hen ponad wszystkim, co kiedykolwiek wzniesiono w Warszawie i szerzej na ówczesnym terytorium Imperium Rosyjskiego, mógł poczuć się w istocie jak rycerz na wieży. Gdyby państwo tylko mogli spojrzeć na ten, a właściwie tamten majestatyczny budynek sprzed wojny, ceglany jak baszta, zwieńczony blankami, warowna wieża. I przez tyle sierpniowych dni wieża ta, inna niż dzisiaj, służyła Niemcom jako doskonałe schronienie. Było tak do 20 sierpnia i ani dnia dłużej. Przy dużych stratach własnych powstańcom udało się w końcu Niemców wykurzyć, dosłownie. O tym, że Polaków i Niemców dzieliła w tych dniach przepaść cywilizacyjna, już mówiliśmy wczoraj. Żadnej zemsty, żadnej dintojry, honorowo. Zgodnie z regułami wojny, obrońcy Pasty zostali wzięci jako jeńcy, włos żadnemu z głowy nie spadł. Choć pokusa musiała być przeogromna, żeby w końcu się tak odgryźć. Zwracam się do doktora Bartosza Łukaszewskiego, socjologa, badacza Powstania Warszawskiego. Jeszcze raz przywołamy te sceny znane z kronik, udokumentowane. Ale wywołajmy może z imienia i nazwiska tych, którzy w tamtym czasie nie dali się właśnie pokusie zemsty, nie powiedzieli oko za oko. I powiedzmy jeszcze, dlaczego Pasta, jakie było jej znaczenie strategiczne.
Analizując rolę poszczególnych oddziałów powstańczych, które walczyły o budynek Pasty, nie można zapomnieć przede wszystkim o batalionie imienia Jana Kilińskiego, a także o zgrupowaniu Bartkiewicz.
Batalion Kiliński, dowodzony przez charyzmatycznego rotmistrza Henryka Leliwę-Rojcewicza, określany jest jako batalion zdobywców Pasty, ale najbardziej symbolicznej powstańczej wiktorii nie byłoby bez wsparcia ze strony dowódcy północnego Śródmieścia, czyli słynnego pułkownika Radwana, Franciszka Pfeiffera. To właśnie rozkazem pułkownika Radwana natarcie żołnierzy Kilińskiego zostało spotęgowane poprzez włączenie do akcji oddziału miotaczy ognia oraz pompy strażackiej z ropą naftową i benzynową mieszanką. Z relacji Ryszarda Zielińskiego, pseudonim Ryś. Do kwatery pierwszej kompanii Bartkiewicza przyprowadzono podchorążego Borutę, który razem z kapralem Kajtkiem, obaj do dzisiaj niezidentyfikowani, oblewali ropą strażackim wężem z motopompy gmach Pasty. Na wyznaczone miejsce w wydłużonym podwórku kawiarni Momus przynoszono kanistry i bańki z ropą, naftą i benzyną w ilości około 3 ton. Strategicznie był to drugi najwyższy budynek w Warszawie, znakomity punkt obserwacyjny na terenie całego Śródmieścia, natomiast obecnie stanowi jeden z głównych symboli powstania, m.in. z racji pozostania w rękach żołnierzy Armii Krajowej aż do momentu kapitulacji.
Bardzo dziękuję. Nie muszę chyba kończyć zatem myśli podjętej przed kilkoma minutami o tym, że symbol jest zmienny i że pasta była kiedyś symbolem nowoczesności, a dziś jest, tak jak pan doktor powiedział.
Zadanie publiczne jest współfinansowane ze środków otrzymanych od Ministra Obrony Narodowej.